Witajcie bardzo mrocznie, z tej strony GameFirePlay, a to jest...
Resident Evil Revelations.
Nie. Dobrze, opcje. Dźwięk. Tutaj już muszę sobie troszkę przyciszyć. Dobra, żeby było akurat. Dobrze. Język, a to jest... Aha, bo to jest z Polski w sumie. Audio? Co myślałem. Ale to i także w polsku. Sterowanie to mi niepotrzebne. Ustawienia gry. Kolor celownika. Ja zawsze wolałem czerwony. Łączy się tutaj napisy mapy, owszem. Wideo. Dźwięk. Dobrze, zapisuję się. Tryb szturmu. Aha, tryb współpracy. A nam chodzi o fabułę. Czyli kampanię, krótko mówiąc. Normalny. Już nie wiem, co się spodziewać po tej grze, już się nie mogę doczekać. Grałem w poprzedniej części tej gry i każda część mnie zadziwiała czymś nowym. O, ładnie wygląda grafika.
Hey, Jill.
Incredible.
The Queen's an all-star.
Z tego, co w sumie wiem, to tutaj po prostu akcja cała chyba jest ogólnie na statku.
This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point.
Ten statek jest w sumie ogromny, więc dużo pewnie zamkniętych pomieszczeń, znajdywania kluczy. A w każdym razie chyba.
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them...
Right here on this ship.
Znajdź Chrisa. Refielda, czy jakoś tak, Refeleda, no nie wiem. Jakoś tego nazwiska nigdy nie miałem Chrisa mówić.
You okay?
Wow. Dobra. F.
I might be able to shoot it off.
Każdy wie, co by trzeba było zrobić w sumie. Dobra. Czemu sam tu weszłem? O Jezus. No tak.
The stench.
Da się zapalić światło?
It's been abandoned for a while.
Nie, to nie jest od światła. O shit. Łe. Może tu coś jest? Nie, w sumie na początku kryte. Bardzo dobrze, że mapka jest pokazana, przynajmniej coś będę wiedział gdzie i jak.
No signs of life. But I feel like something's here.
Hey,
Co to było?
I don't think we're alone.
Aha.
Już na samym początku gry robi się ciekawie. Coś tu do sprawdzenia, ale co?
There's blood coming from the ducts.
Jezu! Dobra. To jest tylko gra.
No power, which means no elevator for us.
Aha. Tak się szybko obraca, tak się wolniej chodzi.
It's not working.
Nie, tam szafki jeszcze były. Wracaj. Wracaj. Jest coś w tych szafkach? Oby mi zombiak nie wyleciał. Oby mi zombiak nie wyleciał. Jest, nie wyleciał. Jeszcze środkowa. Dobra. I idziemy dalej.
It's shorted out.
Dlatego dopóki nie naprawię tego, drzwi tamte nie ruszą. Czyli muszę coś wymyślić.
The ship's register. It was named for some ancient queen.
Kolejna. O! I 10 sztuk amunicji. O, trochę jaśniej. F.
Parker, give me a hand here.
Sure, no problem.
Sorry za mój katar, ale po prostu przeziębiony jestem i muszę od czasu do czasu smarkać niestety.
I got something. I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
Nożem to rozprujesz?
O, tylko jej głowy tym nie przy... Łe. O, shit!
So, it's not Chris.
I coś się będzie na mnie czaić. Poważnie w tyłek. No w sumie. Ja pierdolę. Odejdź ode mnie! Odejdź! A! Co ty? O! No i prawie już nie ma amunicji.
This explains our missing crew.
This is not good.
Jest tego więcej.
Where are you, Chris?
No. Zawał serca to mało. Epizod pierwszy w głębiny. Aha, trzeba było kliknąć. Lokalne wiadomości, specjalny raport.
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures. It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation.
O. A to są te...
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
jakieś zmutowane jaszczury z poprzednich części.
The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack.
The BSAA, a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic. Following the incident, the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people.
Aha, bo to 2005 rok jest.
But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Ach, jakże mroczny klimat.
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area. However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh?
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
And that's why I've sent the BSAA in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The Genesis something. Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
No, I brought it with me, just in case.
I hope you read quickly, because you're gonna need it on your mission.
Yeah, I'm on it.
Przepraszam was, kochani, ale muszę znowu wysmarkać mój nos. Wiem, że słuchanie jak smarkam to nie jest jakieś miłe. Dobrze już.
Aha. Czyli do naboi włożę jakieś zioła, coś tam lecznicze te.
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
Łe.
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Use the Genesis to get a reading on it.
C. Ło!
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
Co mogę na niego?
Scan the carcasses on the beach and send me your data. What's the reading say? That I'm one sexy mofo, right?
O!
Have a look at this.
Czyli muszę znaleźć tego więcej.
I'm getting something from inside it.
O! Metal, jest metal, ładnie. O, jeszcze tu jest. Wezmę naboje. Ło! Ło!
Be careful, you two. Not only
O shit! O, odejdź ode mnie.
Don't worry, we're on it.
Ha, w paszczę trzeba mu strzelać. O, to jeszcze żyje! Odejdź!
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
Aha, dobra, to już zamierzałem.
We need more samples to run an analysis. Give me a few more.
O, ile tego tu jest. Oby się znowu nie poruszyło i nie chciało mi zjeść. No tak! Chyba wymówiłem to złą godzinę.
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
Co z kruczków? A z kruków... A nie. Nie, dobra, nie będę tracił naboi.
Granat. Broń dodatkowa. Użyj G, użyj podczas celowania. Aha, czyli tak zmieniam bronię. Tak. Jakbym jeszcze je miał, to bym na pewno pozmienił. I kolejny granat.
We don't have enough data to run a complete analysis.
Co tutaj jest?
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
Aha. No nie mylą mi się te guziki. Ale wypatrzyłem. Czyli we wodzie też są. Będę się musiał wracać, to jest. O, tu jest. Tego nie skanowałem. Uzyskać 100% analizy, żeby dostać przedmiot odnawiający zdrowie. Wskaźnik spada, jeśli analizujesz wrogów jednego typu.
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
Zeszłoroczna gazeta. Oh shit. C. C, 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 tak, C. Jest 100%. No to co? Wracamy do tego gościa, Braina, czy jakoś tak. Coś zbyt cicho! No czemu ja zawsze muszę wymówić tą pieprzoną złą godzinę? Zdychaj.
More of them? Hurry up and neutralize them.
O no tak, mam granat. Co? Nie zadziałał chyba. Odejdź, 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 odejdź. Odsuń się, gościu. A jednak granaty działają. Oż ty podstępny.
Finally, some peace and quiet.
Ta.
All in a day's work for you two, eh?
Nie ma jak cisza i spokój.
All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
Dobra. Jeszcze tylko naboje wezmę. Chcę naboje, potem pogadamy? No wiedziałem, że mi będzie gitarę za.
There you are. Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from HQ.
Huh? It's the emergency line. Yeah, it's me. Uh-huh. What? Yes, that's fine. I'll take it from here. We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh. Good. Get to it. Jill, Parker, you two are still on the case.
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
When? How?
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Veltro. But judging from their position, they must be
On a ship. I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
Dobrze. Trwa zapisywanie, nie wyłączaj konsoli. Więc jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę lub subskrypcji. Cześć!